Pani Małgorzata Rozenek wspomniała, że e, gdzieś tam za, zawiązały się mm, przyjaźnie na planie i tutaj wspominała, że uwielbiałam zawsze panią Hannę Lis i dzięki temu programowi mogłam ją poznać i się zakumplowałyśmy. Jak, jak to wyglądało w, z pani strony?
E, Ja Małgosi wcześniej nigdy że na żywo nie widziałam. Rozmawialiśmy ze sobą dwa razy przed wyjazdem, wiedząc, że obie uczestniczymy w tym programie. Zadzwoniłam, żeby poradzić się, jak ona w ogóle daje radę psychicznie z tematem, za przeproszeniem, rozłąka z dziećmi, bo dla mnie to było najtrudniejsze w tym wszystkim tak naprawdę. To był jedyny problem i jedyne źródło moich wątpliwości, czy w ogóle jechać tam, a potem jedyne źródło no, frustracji i bólu niekiedy wręcz fizycznego, bo ja nigdy na tak długo się nie rozstawałam z moimi dziewczynami. No ale tyle, to były dwie rozmowy telefoniczne, po czym spotkałyśmy się na, na lotnisku na Okęciu i jakoś tam zaskoczyło, kliknęło. Małgosia jest e, fantastyczną osobą. Jest, ma tyle ciepła fajnego w sobie, tyle dobroci, e, zupełnie bezinteresownej. To jest osoba, która nam wszystkim, znaczy wielu z nam przynajmniej, z nas na planie tego programu bezinteresownie pomagała. Znaczy to jest dziewczyna, która jest w stanie się podzielić z tobą, nie wiem, ostatnią kromką chleba. E, szalenie inteligentna, przepiękna, z biglem, dowcipna. Także no, nie mogę się nachwalić. Kliknęło i mam nadzieję, że, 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 że ta przyjaźń, przyjaźń tam zawiązana będzie tutaj dalej w Warszawie trwała, że te przyjaźnie, bo to nie jedna, z Leszkiem Stankiem, uwielbiamy się, z Izą Miko, która wróciła do Stanów, też się bardzo pokochałyśmy, z Agnieszką Włodarczyk, z Marysią Konarowską, no mogłabym długo wymieniać. Naprawdę bardzo, bardzo fajna ekipa i, i takie, mówię, przyjaźnie, które, które zostaną na bardzo długo, bo, bo rodziły się w niezwykle trudnych warunkach. No.